Okej, halo, halo, witam serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Demon's Souls. No i w dzisiejszym odcinku postaram się wygrać z kolejnym bossem z takiego oto ogromnego kościoła, czy też kaplicy. Z tego co pamiętam, nazywał się on Fool's Idol, już dokładnie nie pamiętam, jak to jest tutaj po polsku. W każdym razie muszę przyznać, że zostałem tutaj totalnie sprankowany przez twórców. Więc jak się okazuje, po prostu z nim wygrałem wcześniej i niestety ta próba w ogóle nie została mi tutaj zaliczona, ponieważ według fabuły na samym początku należy po prostu tego kolesia tutaj zabić, albo w przeciwnym razie wszystkie te rzeczy będą tutaj iluzją podczas tej walki z bossem. Uwaga na kłamca, więc proszę bardzo, musimy go tutaj zabić. To jest taki mag, który tutaj te wszystkie iluzje powoduje w tej całej kaplicy. No i teraz będzie można sobie tam zejść i normalnie tutaj zawalczyć. Więc kurde, głupota, ja tutaj wcześniej właśnie byłem i już z nim rozmawiałem, ale no nie spodziewałem się, że coś takiego będzie właśnie tutaj trzeba wykonać. W każdym razie, no warto o tym pamiętać, bo inaczej będziecie musieli tutaj przechodzić to wszystko dwa razy. Więc tak, zaraz sobie zejdę na dół i pokażę wam całą walkę z bossem. O, przy okazji widzę, że jest tutaj szansa na jakiś skarb, ale jest to chyba jakiś tutaj bardzo ryzykowny skok, kurde. Dobra, postaram się może tutaj zeskoczyć, come on, chyba powinniśmy to wszystko przeżyć. Lotos wdowy, okej. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że to wszystko jakoś tutaj przeżyje. O, daliśmy radę, okej, po prostu wspaniała sprawa. A więc... tak, pójdziemy sobie na walkę z bossem. W sumie nie jest on aż tak bardzo tutaj ciężki, aczkolwiek cały czas należy być tutaj na full zdrowiu, bo inaczej jednak potrafi tutaj całkiem sporo zaatakować, więc proszę bardzo, mamy cutscenkę na początek. Oto piękna pani. No niestety trzeba będzie ją tutaj zaatakować. No w sumie tak jak mówiłem, już z nią tutaj wygrałem trochę wcześniej, więc yy, mniej więcej wiem, jak tutaj sobie z nią radzić, ale zobaczymy, czy ta wersja będzie się trochę tutaj różniła. Dobra, chyba nie muszę w zasadzie zabijać tych wszystkich mniejszych przeciwników, aczkolwiek żeby się tutaj nie plątali pod nogami, no to postaram się tutaj ich zniszczyć. Przy okazji zdewastuję sobie jeszcze tutaj te wszystkie ławy. Można tutaj sobie zauważyć, jakie tutaj wspaniałe destrukcje otoczenia mamy, więc czemu by nie?
I, i w sumie nie wiem, czy mógłbym jakoś tutaj przeskoczyć? Dobra, powiedzmy, że tak. Zaatakujmy sobie tych wszystkich tutaj mniejszych przeciwników. Bo te mogą być z tym tutaj małe kłopoty. Na przykład zaatakuje mnie jakoś od tyłu. Dobra, w takim, w takim razie chyba nie ma co tutaj więcej przedłużać. No i proszę bardzo, walczymy na wroga. On właśnie tutaj potrafi takie ataki spowodować. Dobra, jeszcze takie coś. W takim razie proszę bardzo, robimy combo. Jak na razie możemy tutaj całkiem sporo zrobić. Jeszcze może jakiś jeden atak w lepiej. I teraz patrzcie na to, on potrafi się właśnie tutaj kopiować. No i to właśnie chodzi o to, że yy, tylko jedna wersja jest tutaj odpowiednia, więc jeżeli sprawdzimy sobie tego na przykład, to jest odpowiednia wersja, więc proszę bardzo, robimy combo. Piękna sprawa. I teraz najlepiej się już cofać. No i po raz kolejny trzeba tutaj odpowiednią wersję znaleźć. Więc sprawdzam jednym atakiem, to jest zła wersja. A więc szukamy kolejnej. Aż cztery. Wydaje mi się, że w tym samym miejscu raczej tego nie będzie. Powiedzmy, że może w tego tutaj pójdę. Kurde. No właśnie cztery ataki już naraz tutaj otrzymuję, więc trzeba być tutaj uważnym. Dobra, leczymy się. I spróbuję jednak może na tą. Wydaje mi się, że to tam może być. Come on, no trochę jednak tych ataków naraz tutaj mamy. To zadziałało? Dalej jest źle, kurde. To ja już nie wiem. Muszę się tutaj kilka razy jeszcze uleczyć. Jak sobie teraz radzić? Dobra, teraz na tego, czyli to jest ostatni chyba już klon. No w takim razie, kurde, jeszcze pułapkę tutaj otrzymałem, naprawdę. No beznadzieja. No nie no. Kurde, ale denerwujący przeciwnik. Dobra, robimy combo. Nareszcie tutaj odpowiednie. Tak jest. I to by było na tyle. Więcej nie zrobimy w takim razie. Halo, halo, trzeba się uleczyć. I najlepiej być właśnie w takim kącie. O, jakoś powiedzmy z tej strony. No i tutaj jest właśnie takie odpowiednie miejsce, że nikt mnie nie zaatakuje akurat. Więc tutaj można sobie łatwo odpocząć. No i szukamy kolejnych tutaj. Z której strony właśnie będzie ten przeciwnik odpowiedni? Kurde! No i właśnie to jest problem, że on potrafi tutaj czasami tak zone-shotować. Więc trzeba tutaj uważać na to. W tych wszystkich pułapkach. Dobra, leczymy się. To jest jednak denerwujący boss, muszę przyznać. No i teraz poczekajmy, aż to combo mu tutaj wyleci. No i teraz postaram się tego pierwszego tutaj sprawdzić. Kurde, i kolejna pułapka, no naprawdę. Ale obrywam. No nie, nie mogę tutaj nic zrobić na razie. Kurde, tyle leczeń już tutaj marnuję.
Czy te pułapki są jakieś tutaj niewidzialne? Nawet nie wiem, jak to tutaj działa. Dobra, staramy się. Dobra, to jest odpowiedni. Come on. No jeszcze jeden atak mi tutaj został. Kurde, ale pułapka. No nie! Tego jest zbyt wiele. To może być kłopot już. Kurde! No nie! Muszę się uleczyć albo nie żyję. Pomocy. Uff. Ale ryzykownie. Dobra, ale w tym miejscu jestem tutaj bezpieczny, więc jest szansa na zwycięstwo, ale spinam. No pierwszy raz to wszystko tutaj gram. Znaczy w sumie no drugi raz. No nie. O nie, i nie wiem, czy ja to przeżyję. Ja nie wierzę. Ale spina. No trochę jednak tutaj leczeń trzeba tutaj sobie aktywować. Dobra, muszę być na fulla najlepiej. I nie wiem, czy to będzie ten. Dobra, czekamy. Teraz atakujemy. Zobaczmy, czy to będzie... Nie. W takim razie ten się powinien chyba tutaj... Czy on nie powinien tutaj zniknąć? Tak jest, dobra. Więc teraz będzie nieco prościej. Będziemy mieli tutaj tylko trzech do zaatakowania. No i zobaczmy. Albo czterech, nawet nie wiem, kurde. Ile tego mamy, no naprawdę, ale beznadzieja. Spinam tutaj niesłychanie. Tyle tych pułapek tutaj mamy. No nie wiem, czy to jest najlepsza opcja w taki sposób oto tutaj wygrywać. No ale nie znam tutaj żadnych zaawansowanych taktyk. No i następna pułapka, naprawdę. Ja nie mogę. Dobra, przynajmniej tutaj. O, to jest ten przeciwnik, come on. Znaleźliśmy ostatniego. Wow, co się dzieje? Ja nie wierzę, no nie. Nie żyję już chyba. Beznadzieja tutaj wychodzi. Jezu Chryste, ja się boję tej gry. Nie zdążyłem dwa razy zaatakować. Jezu, nie, ja się boję tego. Pomocy! Mam ostatnie leczenie, naprawdę. W taki oto sposób. Ja nie mogę, no. I to nie jest ten? Wygrałem! Uff. Dobrze, że to był ten przeciwnik, bo jak gdyby był ostatni, to bym tego nie wygrał. Ale słabo. Kurde. To była jednak całkiem ciężka walka, muszę przyznać. Co? Dusze przywrócone? Czemu mam tutaj dusze przywrócone? Ja w sumie tutaj nie ginąłem, więc nie wiem, dlaczego tak to tutaj wyglądało. W każdym razie mamy strasznie dużo dusz, więc proszę bardzo. Mogę sobie jeszcze tych zaatakować. No i właśnie udało mi się ostatnio tutaj wygrać z tym przeciwnikiem. Ale no niezaliczone mi to było właśnie, więc trochę głupio. W każdym razie w ogóle taka bliska walka, że niesłychana sprawa, ale całe szczęście daliśmy radę i chyba jakiś save powinien być tutaj do odblokowania. Zobaczmy, o, co się dzieje.
Dotknij plamy krwi. No dobra, w takim razie no stawiałbym, że e, jeżeli pójdziemy sobie tutaj na górę, no to coś może tutaj odblokujemy, jakiegoś save'a. Ciekawe, co by się stało, gdybym teraz spadł, ale tak chyba się nie da tutaj zawalić. Tak jest, proszę bardzo. Więc mamy kolejny kliniec, ale z tego co wiem, raczej tutaj nie warto obecnie iść, że to już będą znacznie tutaj cięższe tereny. Dobra, więc trochę się już tutaj ulepszyłem, muszę przyznać. Zmieniłem sobie tutaj miecz na zupełnie nowy, tak zwany Estok. Już tutaj ulepszyłem sobie go o pięć poziomów i z tego co właśnie tutaj czytałem na necie, jest to w sumie jedna z takich najlepszych broni w całej grze. Właśnie patrzyłem tam jakieś tier listy, więc to jest taki miecz, który bije właśnie z takiego dźgania. Można tutaj właśnie łatwe kombosy, duży damage zadawać, a więc od tej pory przejdziemy sobie w taki oto sposób. Ale no w dzisiejszym odcinku raczej nie będę się tutaj pchał na te kolejne lokacje. E, chciałem bowiem jeszcze jedną rzecz tutaj sprawdzić, a więc przejdziemy sobie po raz kolejny do tego więzienia nadziei. Jest tutaj jeszcze jedna cela, która jest od tej pory możliwa do odblokowania, bo ostatnio właśnie udało nam się taki klucz jeden znaleźć. Więc jest tutaj pewna bardzo ciekawa możliwość, tylko no z tego co właśnie widziałem na mapie mm, takiej na necie, to właśnie jest to piętro startowe, to jest chyba drugie piętro łącznie, więc jakoś trzeba będzie się do tego tutaj przedostać, ale już dokładnie nie pamiętam tej całej drogi, muszę przyznać. Ta mapa jest tutaj niesamowicie zawiła, skomplikowana, więc postaram się jakoś tutaj za pierwszym razem przedostać się. Więc chwila, moment, jak należało tutaj iść? Tutaj był jeden potwór, jeżeli dobrze pamiętam. Proszę bardzo, kurde. On jedzie w tą stronę, naprawdę? Dobra, w takim razie może zdążę go tutaj porobić. No, wstrzymałem tutaj jeden hit niestety, ale powiedzmy. Jak tutaj dalej się szło? Tutaj kolejny był potwór. Już tutaj wielokrotnie przechodziłem, muszę przyznać. Więc chwila, moment, znowu tutaj czekamy. Kurde, co jest? Zauważył mnie, naprawdę, ale beznadzieja. Tutaj należy od pleców zawsze wchodzić do tych przeciwników, a nie tak jak ja. No ale nie wiem, czy oni tutaj mnie słyszą, czy jak. No i teraz piętro niżej. Teraz piętro niżej należy się tutaj przedostać i zaraz może coś z tego tutaj wyjdzie. I tutaj będzie jeden koleś do odblokowania, więc obejrzyj ciało. Nie wiem, tutaj się można po prostu totalnie zgubić, muszę przyznać. Taka lokacja skomplikowana, że chyba jedna z najbardziej rozwiły, rozwilionych w całej tej gierce.
No i dobra, i teraz szukamy odpowiedniego przejścia. Wydaje mi się, że to może być akurat tędy. I patrzcie na to, czy tutaj będzie przejście? Chyba tak? Tak jest, okej, czyli to jest dokładnie to miejsce, którego tutaj szukałem. A więc, a więc... Patrzcie na to, mamy tutaj jednego kolesia i to chyba było na tyle. A więc, a jeszcze tutaj jest pułapka, tutaj się nie da tak normalnie przejść, jeszcze do mnie strzelają. E, dobra, więc jeżeli zobaczycie w mój ekwipunek, to mam tutaj taki oto klucz. Specjalny klucz się nazywa Więzienie Nadziei. E, znalazłem go przy tej walce z bossem, tam było piętro wyżej, więc e, to powinno odblokować nam to przejście. Więc zobaczmy. Tak jest, specjalny klucz został użyty i tym oto sposobem odblokowaliśmy takiego oto bohatera.
Magnificent. I never expected I might escape alive. My name is Frick. I am known as a sage. I thought to claim a demon soul or two for the sake of my magic. But just look at me now. I have been enfeebled by my long imprisonment. But I can still move my legs, and I can make it back to the Nexus. I thank the stars that my confinement lasts no longer. I owe you my life.
Dobra, więc mam jeszcze jakiś tutaj sztylet się okazuje. Wspaniała sprawa, czy...
I have been enfeebled by my long imprisonment. But I can still move my legs.
Okej, więc on z tego co rozumiem jakoś tutaj do tej spójni powinien samodzielnie dotrzeć.
I have been, but I can still.
A więc jeżeli chodzi o tą lokację, to było chyba na tyle na tę chwilę. Więc cofniemy się do tej głównej bazy, do spójni i chyba koleś powinien się już tam znajdować, więc zaraz to zobaczymy. Dobra, więc z tego co ja tutaj w ogóle poczytałem, no to ten jak na razie chyba wiele nie może mi tutaj dać, ale za to ten koleś, ten koleś jest bardzo interesujący, więc jeżeli z nim tutaj porozmawiamy, no to niestety on mnie tutaj wyzywa od kupy mięcha, e, więc, więc tak, bez sensu na razie z nim rozmawiać, ale w każdym razie on posiada tutaj do sprzedania bardzo dobre tutaj skille, na przykład jakieś fireballe, czy tam jakieś inne interesujące rzeczy, więc będę musiał sobie coś tutaj ewidentnie dodać.
What do you want, brute? I have no use for addlepates like yourself. Away with you.
Więc chwila, moment. Jeżeli ja właśnie podejdę do tej bohaterki, ale jak na razie niestety mnie na to nie stać, no to chyba będę musiał tutaj pójść bardziej w magię albo inteligencję. W sumie nie wiem, co jest tutaj ważniejsze, czy magię, czy inteligencja. Więc jeszcze to będę musiał tutaj sprawdzić, no i w sumie nie wiem. To jest mo- to są moje takie statystyki teraz. Rzeczywiście tutaj żywotność, siła oraz wytrzymałość tutaj. Poszedłem w kupę mięcha, taki build i w sumie tyle.
I shall await thy return, slayer of demons.
Ale czary by się tutaj też bardzo przydały, bo tutaj będzie rzecz, rzecz z czarami.
I am here for thee, and thee alone.
I w sumie teraz nie mam pojęcia, gdzie miałbym się tutaj udawać. Dotknij klińca. No możemy sobie tutaj przejść na zupełnie nową miejscówkę, ale to chciałbym akurat tutaj pokazać w innym odcinku. Właśnie już tutaj e, byłem trochę wcześniej, próbowałem z tego nagrać, ale to jest strasznie ciężka miejscówka. Jest tutaj bardzo dużo różnych pułapek, więc e, raczej dzisiaj, na dzisiaj zakończę. Będzie taki trochę krótszy odcinek. No a w przyszłym postaram się właśnie to wygrać. To właśnie jeszcze jestem tutaj na słabszej tendencji, bo e, przegrałem tutaj kilka razy właśnie od takich durnych pułapek, więc e, na to trzeba będzie tutaj zwracać uwagę i w przyszłym odcinku postaram wam się tutaj wytłumaczyć, jak mniej więcej to wszystko tutaj odpowiednio wygrać. Dobra, więc e, tak, więc jeżeli jesteście tego zainteresowani, tego kolejnego świata, no to, no to lajkujcie, subujcie i dzwonkujcie. Dobra, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i do jutra.